Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki, a dziś będą przepisy od widzów i będą to dwie dziewczyny, które wysłały dwa przepisy na slime zdjęcia, gdzie były dość, jak według mnie, bardzo dziwne składniki. Stwierdziłam, że muszę tego wypróbować. A jeżeli Wy chcecie być wylosowani na odcinek bardzo swoim ciekawym przepisem i fajnym zdjęciem, to koniecznie wysyłajcie mi swoje zgłoszenia na mail, który znajdziecie tutaj pod filmem, a przy okazji możecie zostawić łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję na tym kanale, bo dzięki temu mnie wspieracie, mi pomagacie, dzięki temu YouTube mnie zauważa i wyświetla Wam moje filmy. Też koniecznie kliknijcie w dzwoneczek i bądźcie tutaj ze mną na bieżąco, bo w każdym tygodniu dzieje się coś ciekawego. Więc dobra, dzisiaj są dwie dziewczyny, które bierzemy na tapet i słuchajcie, no te przepisy są bardzo ciekawe, więc zapraszam Was, żebyście je poznali i pamiętajcie, czekamy, czy z tego wyjdzie slime, bo mam nadzieję, że coś wyjdzie. No to lecimy! Zaczynamy od pierwszego przepisu i serdeczne pozdrowienia dla Nikoli. Dzisiaj są takie przepisy, gdzie są bardzo dla mnie osobiście dziwne składniki, gdzie między innymi znajdziemy wodę utlenioną, zmywacz do paznokci. Ja jestem bardzo ciekawa, czy to w ogóle działa. Nikola właśnie przesłała taki przepis, gdzie znajduje się zmywacz do paznokci i powiedziałam sobie, robię to, muszę to sprawdzić. Nie ma tutaj kleju, jest to taki slime bez kleju, bez takiego aktywatora, które my znamy w slime'ach, więc to już w ogóle mnie skusiło. Jeżeli patrzę na slime, to fajnie się rozciąga. Jego faktura przypomina mi moją nieulubioną fakturę, <laughs> czyli taką mączną. Ale jestem ciekawa, czy jest miękki, czy jest fajny, więc zabieram się do przepisiku. Mam tutaj pojemniczek i pierwsze, co muszę zrobić, to wlać 7-8 łyżeczek wody. Więc dodaję wodę.
Będzie trochę trwało, bo te łyżeczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
7. Dam 7, ponieważ te 8 to mi się wlało gdzieś po drodze na 100%, zresztą <laughs> widzieliście, jak mi się przelewało. Następnie dodaj dwie łyżki mąki. Dobra, tu były łyżeczki, teraz biorę łyżkę. Raz. Trochę dużo. Dwa. Dobra, jest. Wymieszam to teraz. Ok, robi się ta masa, której osobiście I don't like it. Nie lubię jej. Ale nie spisujmy na straty. Ok, zrobiła się taka masa, tak jak napisała Nikola, żeby wziąć do ręki. Więc chyba te dwie łyżki mąki to były idealne i te takie 7-8 na oko było spoko. 7-8 na oko wody miałam na myśli. Ale dobra, okejka.
Robię to, wygniatam tak, no dobra. Teraz mam dać, chyba szczypta soli była. Trochę soli mam dodać, okej. Trochę soli to dla mnie to jest szczypta. Dam takie dwie malutkie szczypty. I teraz też mam dodać trochę płynu do naczyń na oko. Więc dodam go tyle, nie jakoś bardzo dużo. Następnie mogę dodać barwnik, więc będzie to jakiś taki, nie wiem, może jakaś pomarańczka. Dodam to tutaj na płyn, będzie się... A może to jest czerwony? Kurde, nie wiem. Nie chcę tego mieszać w ręku, tak jak poleca Nikola, więc wymieszam to sobie w tym pojemniczku. Jeszcze się nie chcę tak brudzić. No dobra, zrobiło się to takie bardziej ciapkowate, miękkie i klejące. Takie... Ja nie lubię takich mazi, bo one potem brudzą całe ręce, tym bardziej, <laughs> że jest tutaj barwnik. A ja nie lubię mieć rąk z barwnika, najgorzej mi się to domywa. Dobra, mniej więcej wygląda to tak. Co sądzicie? <laughs> Bo ogólnie wygląda to ciekawie, a zarazem mało zachęcająco. Następnie mam dodać zmywacz do paznokci i krem do rąk. Dodaj zmywacz do paznokci. Jest tylko napisane dodaj. No to dodam. Daję zmywacz do paznokci. I krem do rąk też nie jest napisane ile. Ale faktycznie są to takie rzeczy, które gdzieś tam zmiękczają tego slime'a, więc nie wiem, czy nie będę musiała dodać jeszcze trochę mąki. Dobra, mamy te wszystkie dziwne składniki. Ja to teraz mieszam. Pachnie tu dziwnie i wszystko się zrobiło takie papkowate, ale nie spisuję tego na straty. Jeszcze to sobie popruszę mąką i spróbuję, wiecie, tak pobawić się w rękach. Ogólnie wygląda to ohydnie, ale może ta masa będzie fajna. <laughs> Zobaczymy. Jest miękka niż te wszystkie takie mączne przepisy, które mi wysyłacie. To faktycznie sami widzicie, jest ona miękka i faktycznie gdzieś tam może potencjalnie przypominać slime i kogoś satysfakcjonować, tak szczerze. Popruszę sobie to. Dodam w sumie tyle. I znowu sobie obtoczę tego slime'a, żeby on się zrobił taki lepszy. What do you think? Zaraz Wam powiem, co o tym sądzę, bo ciekawa masa. Pomalutku, żeby to nie było takie mega twarde. Biorę to. Ale to jest jedwabiste i w ogóle zobaczcie, rozciąga się. Ale rozciąga się nie do końca w ten sposób, który lubię.
Ale ogólnie Wam powiem, że wygląda to nawet, a raczej zachowuje się tak spoko. Bardziej bym powiedziała, że to jest squishy. Takie fajna wyściółka do squishy uważam, że to by mogła być. Klei się okropnie. Ale dobra, rozciągam w ten sposób. Rozciąga się super, o wiele lepiej niż te wszystkie inne masy. Ale rozrywa się w sposób niefajny. Ciekawa masa w dotyku, za to nie wiem, w sensie to ze względu na ciepło moich rąk trochę się bardziej klei, to na pewno jest od tego. Dziwne, nawet fajne, ale do slajma to trochę daleko. Ło. Może to teraz posprzątać. A jak ja bym chciała mieć kogoś od sprzątania. Moi drodzy, przechodzimy do odcinka, przepisu kolejnego. A ja tu daję takie, wiecie, 5 na 10. O, idę się myć. No dobra, przechodzimy do kolejnego przepisu i serdeczne pozdrowienia dla Martyny. Martyna też użyła bardzo takich dla mnie specyficznych składników do slime, ponieważ mamy tutaj, wiecie, dwie krople wody utlenionej. Ja nie przypominam sobie, żebym na wodzie utlenionej działała w slime, więc od razu to wzięłam pod lupę. Zdjęcia są bardzo ciekawe, ponieważ no, tak jakby jest to taki slime'ik fajny, więc no bez zastanowienia stwierdziłam, że muszę to sprawdzić. Jest klej, ale dobra, to nic złego. Jeżeli byłby klej i aktywator, no to już trochę słabo, bo mamy pewność, że ten slime wyjdzie. Ale tu nie mamy takiego typowego aktywatora, tylko no coś innego, więc zabieram się do pracy. Mam przygotowany pojemniczek, no i czas start, żeby zacząć chyba od kleju i będę jechała według cyferek 1, 2, 3, 4, 5, 6 punktów do spełnienia, więc zaczynam klej i barwnik, żeby troszeczkę się odznaczyć od tej całej mojej super bieli. <laughs> Mamy klej, nie jakiejś super, hiper wielkiej ilości, ale działamy dalej. Malutka ilość niebieskiego i mieszam. No dobra, na razie jest bardzo ładny, piękny, morski niebieski. Ok, i następne co dodaję jest barwnik lub brokat, <laughs> więc już to mam. Ale może dodam troszeczkę brokatu. Srebrny tutaj mam pod ręką. On to będzie się fajnie wpisywał. Jedna łyżka mąki pszennej. No to idzie dość spora część tej mąki do kleju. Mąka pszenna, jedna łyżka jest napisane, łyżka. Dobra, nie jest to jakoś mój ulubiony składnik.
Ciekawe, że coś z tego slime'a wyjdzie. Dobra, mamy taką papkę satysfakcjonującą. 3 krople żelu antybakteryjnego. Więc mam tutaj żel. Raz, dwa, trzy. Dwie krople wody utlenionej. Ja mam w sprayu. Dobra. I ostatni składnik, pół łyżeczki sody. No ta soda powinna to wszystko teraz tak ściągnąć w taki slajmik, bym powiedziała. Ale nic się takiego nie wydarzyło i się klei. Ciekawe. Dodam jeszcze może trochę mąki faktycznie. Fajnie to wygląda. Ogólnie wiecie, jak tak się ciągnie, ale to jest bardzo klejące i to jest taka bardziej masa niż glutek do ręki, do zabawy, tak jak ma tutaj oczywiście Martyna na zdjęciu. Więc trochę tutaj wsypię tej mąki. Może mogę tym podratować sytuację. Ale jeżeli, kurczę, to jak dodaję mąki, to ten glutek na 100% nie będzie wyglądał tak samo jak na zdjęciu. No ale dobra, przekonajmy się. Powiem Wam tak, no masa fajna, czego oczywiście brakuje zwykłego aktywatora, czyli jeszcze płynu do soczewek. Dodam płyn do soczewek, zobaczymy, co się wydarzy, ponieważ tak szczerze, no z tego nic nie wyjdzie. Jakbym dodawała mąki, to znowu wyszłoby to samo, co w poprzednim przepisie. Dodam jeszcze płyn do soczewek. Ciekawe, co się wydarzy. Ja wiem. Będzie slime. Słuchajcie, no przepis na slime jest tylko jeden, czyli klej, płyn do soczewek i soda i nic innego. Zobaczcie, zrobił się slime, pomimo że w przepisie nie ma nigdzie napisane o tym, żeby dodać płyn do soczewek. I tak, teraz to się będzie nam rozciągać. Dość nawet fajnie się rozciąga. Szkoda, że z tamtego przepisu nic nie wyszło, Martyna, ale odkryliśmy, że ten przepis zachowuje się naprawdę super. Fajnie się rozrywa. Serio. Zobaczcie. Uuu. <laughs> Fajnie to wygląda.
No, klei się. Znowu troszeczkę sody, znaczy płynu do soczewek, bo soda już jest. Przez mąkę slime może Wam się wydawać taki bardzo zbity. Uuu, jest. Co sądzicie? O. Taki mi wyszedł. No niestety z tamtego przepisu chyba by nic nie było, słuchajcie, a raczej na pewno by nic nie było i byłoby znowu to samo, co w pierwszym przepisie. Za to dziękuję Wam bardzo, dziewczyny, za te przepisy, które nadesłaliście. Nadesłałyście, przepraszam. Ale oczywiście dodaliśmy płyn do soczewek i no i wyszedł ten slime, upragniony slime, który przypomina trochę butter slime. Bardzo mi się to podoba, dzięki za wszystkie przepisy, dzięki, że nadsyłacie pełne zgłoszenia. Dziękuję Wam serdecznie z całego serduszka. My widzimy się już jutro w kolejnym wyjątkowym odcinku, więc zapraszam, trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!